Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale Nieogarnięty. Z tej strony Dirtboy, a dzisiaj zagramy sobie w Marvel Spider-Man Remastered. Już dzisiaj drugi odcinek. Pójdziemy sobie do misji głównej, ale zanim to jesteśmy bardzo blisko kolejnej wieży nasłuchowej od Oscorp, dlatego co, no ja sobie tutaj po nią poszedł. Okej. Lecimy. Długości fali to co ostatnio robiliśmy. Jak nie widzieliście, to możecie wejść na poprzedni filmik. Okej. Bo w tej serii przechodzimy Spidermana na 100%, nie tylko misje fabularne, wszystkie dodatki, znaczy może DLC raczej nie, ale na pewno na 100% główną grę wszystko. Dlatego co, lecimy tutaj. Widzę, że tutaj jest jakaś kolejna wieża nasłuchowa na minimapie.
Uwaga jednostki, zgłoszono porwanie. Potrzebna interwencja na Union Square.
Nowy Jork jest głośny, ale moja maska umie wychwytywać stłumione dźwięki. Takie, jakie wydawałaby związana ofiara.
Dobra. Zobaczymy tutaj wieżę. Okej. Dobra, i się udało. Kolejna wieża. Super. Plecaczek jeszcze po drodze. Pewnie. Pójdziemy sobie. Plecaczek. Czapka dostawcy pizzy.
Myślałem, że bujając się na sieciach będę szybciej dostarczał pizzę. <laughs> I tak było, ale pizza przypominała mokrą plamę.
Pizza Amigos. Okej, dobra. 55 plecaków. No to dużo będzie zbierania.
Do wszystkich, cywile ugrzęźli w pojeździe po poważnym wypadku. Udać się do Chelsea. Już.
Okej. Dobra, lecimy w sumie już bez przedłużania, nie? Okej. Zobaczmy sobie. Octavius Industries.
Zdaje się, że doktor już wyszedł. Pora zająć się pajęczą robotą.
Tutaj coś jest, ale dobra, tego aktualnie nie będziemy robić. To kiedy indziej. Aktualnie sobie lecimy teraz do tej misji, chociaż tutaj coś...
Rozdanie dyplomów. Kiedy to było? Na studiach odbywałem staż u doktora. Uświadomił mi, że w fartuchu mogę zrobić tak samo dużo dla świata, co w rajtuzach. Może i więcej.
Okej.
Parker!
Doktorze Octavius, ja właśnie...
Oho!
Co pan tam ma?
Chińszczyznę. Gdybym wiedział, że tu jesteś, wziąłbym... Co to takiego?
A, taki tam projekcik.
Oho! On nie wie. Okej.
Oczywiście. To ty.
Nie wiem, o czym pan...
Daj spokój, Parker, przecież to jasne.
Mogę wyjaśnić.
Mogłeś mi powiedzieć od razu.
Naprawdę chciałem.
Czy nie wiedział?
Ale bałem się, że jak się to wyda, moja rodzina będzie zagrożona.
Jasne. Pewnie jak dostarczasz mu sprzęt, też możesz stać się celem.
Tak. Tak.
Spokojnie. Nikomu nie powiem. To nie przeszkadzam.
Dobra, co się dzieje? Ciekawe. Jakaś karteczka. Check your email, Otto.
Sprawdź e-mail.
No dobra.
Mam nadzieję, że doktor nie chce mnie zwolnić.
Mi się wydaje, że wręcz przeciwnie.
Peter, wiadomość o twojej drugiej pracy w charakterze krawca, czy to właściwe określenie? <clears throat> Spidermana uświadomiła mi, jaki świetny z ciebie człowiek i partner. Choćbyś nie wiem, jak ciężko pracował, zawsze masz czas dla innych. Nie gniewaj się, proszę, ale zauważyłem, że kostium, nad którym pracujesz, jest uszkodzony. Załączam ci projekt kilku ulepszeń, które pomogłyby Spidermanowi jeszcze lepiej chronić nasze miasto. Z niecierpliwością czekam, aż nasza niesamowita współpraca zacznie zmieniać świat.
Dobra.
Twój partner i przyjaciel, Otto.
Kontynuuj. Kostiumy nowe, oho.
Biały pająk, hmm?
Oho, dobra. Okej. Mamy nowy kostium. Dobra, to tutaj przeskipuję, bo na razie to jest oczywiste, to się zrobi wcześniej, później to się zrobi w swoim czasie.
Powinno być dobrze.
To jest ta scenka, co ja chyba widziałem. Na YouTubie była dużo razy. Tak. No to jest kostium, nie?
Sorki, robota goni!
Cześć i czołem!
Na razie, Spidey!
Dzień dobry, Nowy Jorku! Haha! Nowy kostium, stary ja!
Yo. A już zacząłem się bujać, a tutaj lewy shift, okej. Wow, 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 kostium jest super. Kostium jest super. Zobaczcie sobie, jakie są jeszcze kostiumy w sumie. Aha. Okej, to są chyba te, co były w sumie w No Way Home, z tego co kojarzę te kostiumy. Okej, dobra, tutaj są jakieś moce do kostiumów. Okej, bitewna koncentracja, czyli po prostu więcej chyba koncentracji. Odblokowano DLC, coś jeszcze pisało, okej. Zbadaj plac budowy. No dobra, to zbadamy zaraz.
Spidermanie, odkryłam, gdzie ludzie Fiska dalej prowadzą jego interesy. To place budowy.
Nie zamknęli tego z resztą biznesu?
Nie, to jedna z jego legalnych firm. Ma kilku udziałowców. Bez dowodów nic nie wskuramy.
Ale macie już dowody, tak?
Dlatego mam prośbę, żebyś przyglądał się tym placówkom i dawał znać, jeśli coś zauważysz.
Już się robi. Dla ciebie zamienię się we wścibskiego sąsiada.
Dobra, to co, lecimy.
Yuri, jestem na placu budowy Fisk Construction i widzę wielu ludzi, którzy niekoniecznie cokolwiek budują.
A co robią?
Zaraz się tego dowiem. Ha, wiadomość od doktora. Zaczął projekt gadżetu dla Spidermana.
Aha.
<laughs> Czy ten gość kiedykolwiek odpoczywa?
Okej. Sieć uderzeniowa. Oho, tak to odbija?
Wow, to nawet mogłoby działać.
Okej, gadżety.
Super! Doktor byłby dumny.
Yo. Tamten... Nie wiem, ja bym to spróbował może jakoś po cichu zrobić, nie wiem, czy tak się da w ogóle.
No wiem, ale jak był dzieciakiem, szedł co i...
Okej. Oj.
Jesteście tu nowi, więc zapamiętajcie pierwszą zasadę.
Tutaj ktoś wchodzi.
Nie spóźniajcie się z żadnymi dostawami.
Ajajaj.
Nigdy. Szef ma wszystko na oku. Raz jeden facet postanowił wstąpić na drinka w drodze do miejsca dostawy.
Aha, eliminacja?
Ostatnia robota Rozumiecie?
Jak to działa?
Płacą nam kupę kasy za porządną pracę.
Przez to, że... Dobra. Nie wiem, jak to działa ta eliminacja, tak szczerze. Dziwne, dziwne. Co jest?
Co to jest? Haha, robi się słabszy! Jak on to zrobił? Mam ochotę spuścić komuś łomot!
Ale super, to tak przymocowuje. Troszkę uderzyłem w mikrofon, przepraszam.
Wykończyć go! Uważajcie na jego gadżety lub martwego! Fiskowi wszystko jest!
A przez przypadek dwie zużyłem. Aj.
O, kolejni.
Było nie zadzierać z Kingpinem!
Spidermanie, w promieniu kilku przecznic od tego miejsca zatrzymaliśmy czterech handlarzy nielegalną bronią.
Handel bronią. Chyba pora zamknąć ten złoty interes.
Okej.
Załatwię go za ciebie! Nauczę cię szacunku! Jak my mamy z tym walczyć? Teraz rozpalę ci ten... Co to jest? Nigdy nie pudłuję! To nie w porządku!
Aj, nie trafiłem. Twój nowy kostium posiada moc kostiumu. Okej. Zregeneruje.
Kurde, chyba wezwali posiłki.
Okej, dobra, to będzie mocne w sumie. Jak inne kostiumy mają też inne moce, to jest OP ogólnie.
O, witajcie imprezowicze, zapraszam.
Wykonaj 10 wykończeń.
Jedna zasada. Buty zostawiamy przy wejściu, chyba że nie macie skarpetek. W takim wypadku kupcie skarpetki.
Szef, macie po dziurki w nosie. Nie dajcie się porwać w powietrze!
Okej. Aj.
Ach, ktoś chce się poddać? Nie?
Nie mogę go trafić, kiedy jest w powietrzu!
Aha, można też tak zrobić.
Nawet o tym nie myśl! Brać go!
Rakiety mają te co ostatnio, jakbyśmy u Fiska. Aj. A czemu nie te? Halo.
Zamknij gębę! Dorwał Daviego!
Szef ma cię po dziurki w nosie.
No i wszyscy pokonani. No i super.
Udało mi się zamknąć tę metę. Czy raczej zakleić siecią.
I nareszcie ktoś zgłosił strzelaninę. Wysłałam już ludzi. Dobra robota.
Okej.
W mieście jest więcej placów budowy Fiska. Założę się, że to też przykrywki.
Oho.
Miej oczy otwarte i zgłaszaj wszystko, co podejrzane.
Żetony bazy jeszcze jakieś były. Dobra, co to jest w ogóle? Gadżety. Żetony badawcze, żetony bazy. Aha, czy jakieś żetony badawcze jeszcze będą? Żetony wyzwań, przestępstw, okej. Ciekawe kostiumy. Dobra, aktualnie jeszcze sobie w tym pochodzimy. Chociaż dobra, już w nim pochodziliśmy, to teraz bym sobie kupił kostium Noir, tylko bym musiał zrobić jeszcze jeden plecak.
Jeśli mam znaleźć place budowy Fiska, powinienem ponownie skalibrować oprogramowanie mapy. Wystarczy, że przepuszczę zdjęcia kilku kultowych miejsc przez program mapujący głębiej. Chyba wiem, od czego zacząć.
Kurde, tak teraz to nie złapię. Oscorp.
Plakietka odwiedzającego <laughs> z mojej rozmowy w Oscorp. Dobrze płacą, ale doktor zaoferował mi pracę, która naprawdę coś wnosi.
Czyli tutaj też Peter Parker kiedyś w Oscorp pracował, w Oscorp Industries. Okej, dobra, ciekawe. No i wszystkie, znaczy nie wszystkie plecaki, tylko ten znaleziony plecak, co nam pozwala kupić nowy kostium, kostium Noir, ponieważ ten nosiliśmy, ten nosiliśmy, a ten za przestępstw kultowych miejsc. Okej, dobra, ciekawe. To chyba o tych zdjęciach to przed chwilą mówił Peter Parker. Okej, dobra. O, tutaj kolejna misja jest. Wow, bardzo fajny kostium w ogóle. Mega fajny kostium. Lecimy. Tutaj chyba będziemy...
Dobre wieści, Peter. Chyba udobrucha.
Aj, pominąłem przez przypadek, przepraszam.
Empire State Building. Jak ja uwielbiam to miasto. Pora cyknąć fotkę.
Pominąłem trochę, przepraszam. Rozmowę pominąłem. Mam nadzieję, że będzie jeszcze raz.
Idealnie. Mapa powinna się skalibrować. Nie robiłem wielu zdjęć od odejścia z Bugle. Już zapomniałem, jakie to fajne.
Ja.
Muszę też obfocić inne kultowe miejsca.
No to widzowie, przed ostatnią misją chyba. Ostatnią misją tą fabularną Spidermana. To będziemy musieli te wszystkie rzeczy zrobić, na co poświęciłem pewnie 3 odcinki minimum. Ile tego jest? To się pojawiło, ale teraz nie ma chyba tych wież narzutowych, dlatego to nie widać. Okej. Blokowano wszystkie DLC, aktualnie fabuła. 7% już mamy, co mega dużo to jest tak naprawdę. Naprawdę. Naprawdę to jest mega dużo. Okej.
Ha, to pan Lee. Halo?
Peter, tu Martin Lee. Chciałem ci tylko powiedzieć, że przygotowanie imprezy dla May jeszcze potrwa. Tort najwyraźniej utknął w korku.
O, nie ma sprawy. Proszę dać mi znać, kiedy wszystko będzie gotowe.
Świetnie, do usłyszenia.
Okej, mam trochę wolnego czasu. Zobaczmy, co się dzieje na mieście.
Okej, dobra. To teraz mamy taką przerwę, to bardzo fajnie. Robimy jakieś zdjęcia czy coś. O, misje poboczne tu są, jeju.
Uwaga! Zgłoszono nam sprzedaż narkotyków. Udajcie się do Madison.
Daily Bugle, tak?
Nowe profilowe!
Dobra, ja
Arcydzieło!
10:30, mamy napad z bronią w ręku. Potrzebni dodatkowi funkcjonariusze we Flatiron.
jestem słaby w zrobieniu zdjęć, nie? A kultowych miejsc jest tylko 16. A, w Midtown jest tylko 16, super.
Pobliskie jednostki, mamy zgłoszenie o rozbojach w okolicy.
Dobre wieści, Peter. Chyba udobruchałem komisję. Jeśli jutrzejsza próba kaprala Texidora się powiedzie, powinniśmy wyjść na prostą.
Fantastycznie, doktorze. Wracamy do gry.
Chwilowo. Póki co nasz drobny wypadek umknął uwadze burmistrza. Będziesz na próbie?
Na pewno. Będzie dobrze. Zmienimy świat, doktorze.
Zadbam o to, żeby nie wybuchł żaden pożar. Do jutra, Peter. Obyśmy odnieśli sukces.
Kolejny plecak. Rysunek, dziękuję.
Zwróciłem dzieciakowi balonik, który odfrunął, a on zrobił dla mnie coś takiego. Dla takich chwil warto się starać.
Wow, fajne.
Chinatown ukończono wszystko, no to super.
Wszystkie jednostki, zgłoszono trwający pościg. Celem jest północ Chinatown.
Teraz nie robię tych przestępstw, bo się nie opłaca teraz, jak mi się wydaje. Naprawdę mega fajna jest ta gierka, nie? Polecam każdemu.
Mamy zgłoszenia z Little Tokyo.
Okej, dobra. Aktualnie nie mam żadnych zastrzeżeń do tej gierki. Jest bardzo super.
Pan Lee jest pewnie w kuchni i szykuje się na przyjęcie.
Welcome to feast. Tak jest.
Cześć, Peter.
Hej, Peter. Co tam?
Hej, Martin, już jestem, przepraszam.
Przyszedłeś w porę. Odwróć jej uwagę, a my wszystko przygotujemy.
Jasne. O, moja ulubiona ciocia.
O, super.
Peter, jak miło cię widzieć.
Pomóc w czymś?
Tak, w sumie. O, mam kilka ciężkich pudeł.
Nie, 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 to znaczy jeszcze nie teraz. To znaczy, bo chciałem tylko z tobą porozmawiać.
Okej. Dobrze.
Okej.
Peter, masz jakiś kłopot? Chcesz pieniędzy?
Nie, nie, to znaczy trochę zalegam z czynszem, ale nie, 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 nie trzeba, jest okej.
Masz problemy sercowe, co?
Co? <laughs> Nie, no coś ty.
Chciałabym, żeby ci się jeszcze ułożyło z MJ. To świetna dziewczyna.
To prawda, ale...
Wasze dzieci byłyby naprawdę śliczne.
Wow!
Peter, co się dzieje? No mów, nie wstydź się.
Te ostatnie lata pomagałaś mi w koledżu i pracowałaś tutaj, poświęcając tak wiele czasu i nie chciałaś nic w zamian. Na świecie powinno być więcej takich ludzi.
Ma rację. Przyszłaś do nas 5 lat temu, mówiąc, że inspiruje cię moja misja niesienia pomocy.
Okej.
Teraz to ty inspirujesz mnie. Dziękuję, May, za wszystko. Za wiele kolejnych lat pracy.
Dzięki, że pan to zorganizował.
Chciałbym móc zrobić coś więcej.
No, jak to mówi ciocia, pomagając komuś...
Pomagasz wszystkim. Ta, może wyślemy May do ratusza, niech zbeszta burmistrza.
O, muszę lecieć. Jeszcze raz dziękuję za wszystko, to naprawdę wiele znaczy.
Okej. Ale Martin Lee to jest chyba Mr. Negative. Tak mi się wydaje.
Wiadomość od Yuri odsłucham na zewnątrz.
Czołem, ludziska, jak idzie gra?
A jak ci się wydaje? Wygrywam.
Facet ma demencję starczą, Pete. Nie ma ze mną szans.
No, ważne, że się dobrze bawicie.
No, gadka się klei.
Rozkładanie go na łopatki to
Gadka się klei, to najważniejsze, tak? A ten kostium jest odjazdowy.
Wiadomość od Yuri.
Hej, w domu aukcyjnym prowadzącym wyprzedaż majątku Fiska włączył się cichy alarm. Sprawdzisz to? Po cichu? Nie chcę urządzać sceny, jeśli to nic.
Wyprzedaż majątku Fiska. Fajnie się zapowiada. Ciekawe, co Kingpin chował w szafach.
Dobra, to na razie tyle z materiału, tylko chciałem jeszcze zobaczyć sobie kostium The Amazing Spider-Man. No dobra, no w nocy to naprawdę oddaje ten kostium. Zarąbisty jest, naprawdę. Wow, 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 super te kostiumy.
Uwaga, okoliczne jednostki. Mamy informację o włamaniu. Miejsce zdarzenia to Garment District.
Dlatego co, no dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I widzimy się już niedługo w następnym odcinku ze Spidermana. Na razie.